Jest sobota wieczór. Chciałem porobić jakieś łączności, ale na pasmach są zawody, w których nie biorę udziału, więc nie będę przeszkadzał. Poopowiadam. Poopowiadam, jak uczyłem się telegrafii. Dawno, dawno temu, w czasach przedkomputerowych, uczyłem się telegrafii przy pomocy magnetofonu, no i generatora i klucza sztorcowego, który zrobiłem sam. Był z tym pewien kłopot. Mianowicie zawsze pamiętałem, że ta literka B to jest tam długi i trzy krótkie. Liczyłem. Tego nie wolno robić. Dzisiaj mamy łatwiej. Programy komputerowe nadają, my to odbieramy i w ten sposób uczymy się odbioru i od tego należy zacząć. Koniecznie. Najpierw przyzwoicie odbierać, a potem brać się za nadawanie. I tak też uczono kiedyś na kursach, tylko że ja nie brałem udziału w żadnym kursie, bo leżałem dosyć poważnie chory, ucząc się do egzaminu i musiałem to zrobić sam. Poszło mi lepiej w momencie, kiedy zbudowałem klucz elektroniczny z manipulatorem dwudźwigniowym i wtedy już w procesie nadawania kontrolowałem melodię znaku. I do dzisiaj uważam, że to jest dobra metoda. Dobrą metodą jest nauczyć się odbioru i później ćwiczyć nadawanie najpierw na kluczu elektronowym z manipulatorem dwudźwigniowym na przykład. Uważam, że dwudźwigniowy jest wygodniejszy i daje większe możliwości niż jednodźwigniowy, ale to kwestia przyzwyczajenia może być. A później dopiero brać się za klucz sztorcowy, gdzie to przełożenie melodii znaku, którą słyszymy w naszej głowie, musi przejść na rękę, która nadaje. Moja dzisiejsza organizacja pracy przy radiostacji jest: przy lewej ręce jest manipulator dwudźwigniowy, przy prawej ręce jest klucz sztorcowy i radio, na wprost notes i komputer. Jeszcze chciałem powiedzieć o jednej rzeczy. Chciałem powiedzieć o tym, że klucz sztorcowy trzeba sobie ustawić. Jak ustawić klucz sztorcowy, żeby przyzwoicie zacząć? Za chwilę. Muszę przestawić kamerę. Ustawienie klucza telegraficznego prostego, zwanego sztorcowym. Typ klucz węgierski, bardzo dobry, niedrogą do kupienia na Allegro. Możliwości regulacyjne są ustawienie tak zwanych kamieni czy łożysk, na których oś dźwigni się obraca.
Regulacja odstępu i siły docisku. W tej chwili jest to tak zwana szmata, czyli prawie że bez napięcia sprężyny. Klucz chodzi lekko i z dużym skokiem. Nawet nie wiem jakim, nieważne. Moja kartka QSL ma 0,3 mm grubości. Klucz powinien być ustawiony między 0,2 a 0,4 mm. W związku z powyższym ten odstęp styków sobie wyregulujemy bardzo łatwo, prawda? Ciach, ciach, ciach. O. O może. Tak? I dosyć swobodnie już się kartka daje wysunąć. Mamy odstęp 0,3 mm. W przybliżeniu oczywiście. Nie musi być precyzyjnie aż tak. Siła nacisku powinna występować między 200 a 300 gram. Jak zważyć tą siłę nacisku, zmierzyć w warunkach domowych? Bardzo prosto, należy znaleźć dwa sprzęty, które jeden waży 200 gram, drugi 300 gram. Pusta butelka po piwie. Ona waży 323 gramy. Ten egzemplarz. Zważyłem. Pusta butelka po oliwie z oliwek o pojemności 250 ml. Ona waży niecałe 200 gram, dokładnie 197. Czyli ta butelka powinna nam klucza nie załączyć, a załącza. A ta powinna nam załączyć z dużą pewnością. No to kręcimy sprężyną. O, ta butelka już wymaga dołożenia siły, a ta swobodnie kręci. Klucz mamy ustawiony. Jest ustawiony klucz, można, jak ktoś lubi twardszy, można podkręcać tak długo, aż ta butelka przestaje włączać nam nośną. No, przestało, ale muszę przyznać, że jest to twardy klucz, ten 300-gramowy. Jednak wolę klucz bardziej miękki. Tak. Tak. Klucz jest ustawiony. Oczywiście wszystko zależy od preferencji indywidualnych. Są osoby, które lubią klucze bardzo twarde, są osoby, które lubią klucze bardzo miękkie, ale to jest baza, od której wychodzimy. Te między 200 a 300 gram i odstęp styków między 0,2 a 0,4 mm.
Kolejna posługiwanie się kluczem sztorcowym. Jeżeli ktoś myśli, że usiądzie i już, to może zrobić błędy, które go potem będą kosztowały bóle łokcia na przykład, czy nadgarstka. Tutaj do demonstracji wziąłem mój ulubiony klucz sztorcowy, radziecki TKF. Przerobiłem go tylko w jeden jedyny sposób. Założyłem mu kawałek pleksji na podstawkę, żeby mi się nie wywracał, bo oryginalnie miał tylko dwie blaszki po bokach do wsunięcia w blat stołu. Klucz ustawiamy sobie tak, żeby ramię z przedramieniem stanowiło kąt w przybliżeniu prosty w momencie, kiedy trzymamy gałkę klucza. Gałkę trzymamy tymi trzema palcami przede wszystkim. Te dwa leżą z przodu na krawędzi gałki, o ile gałka ma krawędź, a kciukiem podtrzymujemy gałkę lekko od dołu. I to jest nasza podstawowa pozycja przy nadawaniu kluczem sztorcowym. Łokieć nie opiera się o blat, tylko wisi w powietrzu. Wierzcie mi, na początku myślałem, że to nie jest wygodna pozycja. Okazuje się, że to jednak stara prawda, że to jest podstawowa pozycja. Przez wyregulowanie klucza, odstępu i siły możemy sobie troszeczkę wyregulować prędkość nadawania. Wydawałoby się, że z ręki to jest wszystko jedno. Nie, niekoniecznie. Po prostu pewne nastawienia klucza do pewnych prędkości są wygodniejsze i każdy musi to sobie wypracować sam. Przed chwileczką podałem, jaka jest baza, punkt wyjściowy. Przy nadawaniu trzymamy tymi trzema palcami gałkę, te dwa zwisają swobodnie. Przy okazji opierają się też o tą gałkę, żeby nam się nic nie zsunęło, ręka nam, żeby nam się nie zsunęła. I przy nadawaniu kropek robimy ruchy nadgarstkiem małe, przy nadawaniu kresek duże. Ma to na celu zachowanie proporcji znaku. Czyli przy kresce głębiej pracujemy nadgarstkiem, przy kropce krótko. Miłych łączności. Dziękuję za uwagę.